Witam wszystkich, z tej strony Kobra 75. Wakacje, czas zacząć. Przyjechaliśmy z rodzinką do miejscowości Lubrza, niedaleko Poznania, na Międzyrzeckim Rejonie Umocnionym. Tak wygląda nasze miejsce, gdzie kwaterujemy i stąd będziemy wyruszali zwiedzać panzerwerki Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego oraz inne atrakcje, które są w tych okolicach dostępne. Jest tu dosyć sporo jezior, duże lasy są, tak jak wspomniałem, fortyfikacje, zamki, a co nam uda się zwiedzić, zobaczyć, no postaram się nagrać i kanapowy zrobi z tego może jakieś krótkie filmiki. No to do zobaczenia na zwiedzaniu atrakcji Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Na trasie naszej wycieczki natrafiliśmy na kolejne obiekty. Tam będziemy się udawali, 300 metrów. Ale tu jest ciekawy obiekt. Jest to komin wentylacyjny. Z tego, co tu widzę w opisie, jest to ostatni zachowany obiekt tego typu na MRU. Był to komin wentylacyjny, który sięgał na 30 metrów pod ziemię. A komin wygląda dokładnie o tak. Wiatr tu trochę wieje, więc będzie dosyć kiepski chyba jakoś. Z tego co widzę, to on już jest zasypany, ale tu były drzwiczki inspekcyjne i tu było pobierane powietrze do podziemi Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. A w tamtą stronę 600 metrów jest kolejny obiekt, który będziemy zwiedzali. Więc będę się włączał, jak będę na miejscu. I właśnie widzimy z <coughs> daleka kolejny obiekt.
Jak widać, jest silnie zdewastowany. On był chyba wysadzony. Jest to Panzerwerk 766. Tu jest opis. Pisze, że to jest dwukondygnacyjny schron bojowy. Aha. Wyposażenie: 3 ciężkie karabiny maszynowe, 2 MG34, 1 MG08 oraz miotacz ognia. Schron 766 był połączony z całym systemem podziemnym MRU. Został wysadzony w powietrze i ogłocony niemal ze wszystkich pancerzy. Tak on wyglądał. I tu ma kopułkę. Tu jest wejście jedne. Zakratowane, bo jak widać, wyciągnę latarkę. Tam w głębi widać strzelnicę obrony wejścia. A tam na dole, nie wiem, czy będzie cokolwiek widać, jest dziura. Dlatego jest zabezpieczony. Może tu będzie jakieś wejście. Tu jest też strzelnica na karabin. Nawet pancerz jest, a mówili, że pancerza nie ma. Proszę, jaki ładny pancerz. O, tu idzie wejść. Tylko nie wziąłem kaski ze sobą. No, bardzo ciekawy obiekcik. Proszę, tu widać efekty wybuchu. Tu też widać jakieś pancerze. O, ładnie jest wysadzony, ładnie. I właśnie tam widać te zejście chyba. I jak widać, jest to zalane. Ale tu pewnie była klatka schodowa. Potężne bloki, naprawdę potężne bloki. I tak to wysadzone jest.
Proszę, zobaczcie, jak się ta ściana cofnęła. Tu był normalny korytarz. Po wybuchu to wszystko siadło. A tutaj pewnie za tymi drzwiami, nie wiem, czy je pójdzie otworzyć. Nie, zamknięte. Ale zobaczymy, czy coś tam nie nagram. O właśnie, tam jest klatka schodowa, która prowadziła na dół, na drugi poziom i do korytarzy całego MRU. Jest zabezpieczone. Nie wiem, czy czasem nie przed tym, żeby tam nietoperzy nie przeszkadzać. Bloki leżą wszystkie. No, nawet bardzo ciekawy obiekt. Tutaj nie wiem, czy tutaj nie było pomieszczenie, patrząc po tej bramce tu, bo tu była ewidentnie jakaś bramka. Czy tu nie wjeżdżali z jakimś działkiem? A tutaj chyba tak. To mi sugeruje to miejsce, że tu powinna się znajdować kopuła pancerna, której oczywiście nie ma. Strasznie, strasznie wysadzony. O, tu coś jeszcze jest. Tam są dodatkowe dalej pomieszczenia. O, wszystko wysadzone. To jest to, na co teraz patrzymy. To jest cofnięty fragment. On był tu, w tym miejscu, z kopuły. Po prostu przy wysadzeniu cofnęło go taką odległość aż tutaj. Proszę, zobaczcie. Ten fragment powinien być tu. Tu się to trzyma wszystko na zbrojeniu. I on zablokował przejście tam do tych następnych pomieszczeń. O, tam jest jakieś zejście na dół. Ale się tam nie wcisnę. Tam też jest jakieś zejście. Znaczy przejście, które jest zablokowane. Kapitalna sprawa.
Po kopule zostały tylko wspomnienia. Ale okej, będziemy się udawali do tego kolejnego panzerwerku. On podobno, z tego co mówił przewodnik, też jest wysadzony po wojnie. To tu robi kapitalne wrażenie. Taki przewrócony blok. O, tu jeszcze mamy jakieś pomieszczenie. A no tak. Tu jest pomieszczenie bojowe z płytą pancerną. Kawał grubej blachy. Zobaczcie. Na oko 10 cm. A to, że to było osadzone głęboko w tym żelbecie, więc nie dali rady tego wyszarpać i zostało. Ale widać, że ktoś próbował, bo jest tu wykuwane. Próbowali się do tego dostać. Tu, jak widać, strop też osłonięty, ale strasznie przegnite przez rdzę, przeżarte. Świetne miejsce. O, tu jest coś zasypane. Nie wiem, czy tu nie było czasem wyjścia ewakuacyjnego, ponieważ z tego, co kiedyś tam czytałem, niemieckie schrony miały wyjście ewakuacyjne właśnie zasypane takim drobnym, sypkim piaskiem. W razie zablokowania głównych drzwi szybko szło ten piasek wybrać i wydostać się z tego schronu na zewnątrz. Wszystkim zwiedzającym takie obiekty polecam jednak ubrać jakieś hełmy, kaski i mieć dobre oświetlenie, bo trzeba patrzeć pod nogi, żeby gdzieś nie wpaść lub nie nadziać się na przykład na takie druty zbrojeniowe. Bo cała przyjemność z eksploracji może się zakończyć tragedią. Spróbujemy jeszcze wejść na górę. Zobaczymy, jak to wygląda na górze. Może wiatr nam nie przeszkodzi aż tak. O, rodzinka tam coś sobie już krzyczy. <laughs> O, to jest właśnie ciekawe. Kto powie z rodzinki, co to jest?
Wentylacja.
Nie. Grzesiu, co to jest?
To jest
Dziura.
komin od pieca.
Nie. To jest niemiecki patent, często stosowany właśnie na schronach Międzyrzeckiego Rejonu Umocnionego. Tu znajdywał się wylot miotacza ognia.
O kurde.
Tędy, jak widać, wychodziła rura z miotaczem, z dyszą. Na dole była obsługa ze zbiornikami, gdzie następowało mieszanie specjalnych składników. On wychodził do góry i pokrywał całe tutaj te przedpole. Jego zasięg miał bodajże kilkadziesiąt metrów, 60, jeśli się nie mylę, lub coś koło tego. Bardzo zabójcza broń dla piechoty. A tu jest właśnie miejsce po tej wspomnianej z góry kopule pancernej, której niestety nie ma. Z tego obiektu by to było na tyle. Będziemy się udawali pomału na kolejny. Znalazłem właśnie świetne miejsce. Zaintrygowało mnie tutaj wejście, co jest. Proszę, zeszłem sobie po tych schodkach i znalazłem coś takiego. Jest to dokładnie zbiornik na mieszankę zapalającą do miotacza ognia. A tu prawdopodobnie był zbiornik z gazem, który wypychał tą mieszankę na zewnątrz do użycia bojowego. Świetna sprawa. No, marasy tu trochę jest, ale jak widać, no jest ten zbiornik trochę zgnieciony, ale jest. No to już robi duże wrażenie, naprawdę duże wrażenie. Fajnie, że mi się to udało znaleźć.